Hej, z tej strony KJ23PL, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić miejsca od 50 do 41 w rankingu 75 najlepszych żużlowców w Polsce w 2024 roku. Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć, w jaki sposób tworzony został cały ranking oraz kto zajął miejsce od 75 do 51, zapraszam do playlisty, która teraz wyświetla Wam się w kartach. Pora na intro, a potem ruszamy z miejscem 50. Miejsce 50 zajął Tobiasz Musielak z wynikiem 238 punktów. Senior Agret Malesy Ostrów Wielkopolski osiągnął średnią 1,463 i był to niestety kolejny rok, w którym zaliczył spadek swoich wyników. Zdobył jeden punkt bonusowy za bycie w top 10 startowców w Metalkas drugiej Ekstralidze, ale brał też udział w największej ilości akcji na dystansie. 3 punkty bonusowe otrzymał za ligę angielską, jednak nie za rok 2024, a lata wcześniejsze, gdy Musielak był jednym z topowych zawodników i osiągnął bardzo dobrą średnią 2,146. W roku 2025 Tobiasz będzie występował w Anglii w zespole Birmingham Brummies. W następnym sezonie w Polsce Musielak wraca do Wilków Krosno, dla których osiągał świetne wyniki w latach 2021-2022 i gdzie ma być filarem nowo powstałej polskiej części formacji seniorskiej. Miejsce 49 z wynikiem 238 punktów zajął Jakub Jamróg. Senior ROW Rybnik osiągnął średnią 1,539, najlepszą w ostatnich 4 latach. Zdobył jeden punkt bonusowy za bycie w top 10 skuteczności na dystansie i w całym sezonie udało mu się zaliczyć aż 25 wyprzedzeń. Był mocnym punktem Rybniczan w meczach domowych, gdzie zdobywał zawsze minimum 9 punktów, z wyjątkiem meczu rundy zasadniczej z Polonią Bydgoszcz. Jeździł w Szwecji, ale z gorszymi wynikami niż w Polsce. Jakub, mimo zapewnień Krzysztofa Mrozka, awansu ROW Rybnik do Ekstraligi i dobrej postawy zarówno w całym sezonie, jak i w finale Metalkas drugiej Ekstraligi, musiał opuścić zespół ze Śląska. W kolejnym roku Jamróg przenosi się do Wilków Krosno, gdzie ma stworzyć z będącym pozycję niżej Tobiasza Musielakiem nową, silniejszą parę polskich seniorów i walczyć z drużyną z Krosna o awans do PGE Ekstraligi. Miejsce 48 zajął Oskar Paluch z wynikiem 238 punktów. Junior Stali Gorzów osiągnął najlepszą w karierze średnią 1,63. Otrzymał punkt bonusowy za bycie w top 10 zawodników Ekstraligi U24.
Za Guru Stats.pl był drugim młodzieżowcem rozgrywek, w biegach juniorskich osiągnął 2,21 punktu na bieg. W Grudziądzu zanotował pierwszą dwucyfrówkę w karierze 10+1, a przebił ten występ w dalszej części sezonu w meczu u siebie z Apatorem Toruń, osiągając 11+2. W 2025 roku Paluch pozostaje w Stali Gorzów, jednak jego rola, zgodnie z informacjami płynącymi z klubu, ma być jeszcze większa, ponieważ ma regularnie występować w więcej niż 3 biegach na mecz i mieć okazję częściej ścigać się z seniorami. W Stali liczą na to, że ta większa rola nie wpłynie na pogorszenie wyników Oskara, a jego ciągły rozwój umożliwi mu osiągnięcie wyników porównywalnych bądź nawet lepszych niż w sezonie 2024. Miejsce 47 z wynikiem 238 punktów zajął Mats Hansen. Zawodnik U24 Włókniarza Częstochowa osiągnął najlepszą średnią w karierze 1,649. Zanotował udany debiut w PGE Ekstralidze, gdzie w 10 z 14 meczów wygrywał przynajmniej jeden wyścig, a najlepsze spotkanie odjechał w Zielonej Górze, gdzie osiągnął wynik 11+1. Przed sezonem opisywano go jako wielką niewiadomą i porównywano do Jonasa Jeppesena, który nie poradził sobie w Częstochowie. Wspominano też, że zastąpienie Jakuba Miśkowiaka może być trudne. Jak się okazało, Hansen spełnił, a można nawet powiedzieć, że przebił oczekiwania wszystkich kibiców i działaczy drużyny spod Jasnej Góry. Osiągnął punkt bonusowy za jazdę w Szwecji w zespole Västervik Speedway i osiągnięcie średniej 1,927, 11 średniej w lidze. W 2025 roku Mats zostaje we Włókniarzu Częstochowa, ale już nie na pozycji U24, a seniora. W Częstochowie liczą na jego dalszy rozwój i pomoc w zapełnieniu luki po odejściu jego rodaków Madsena i Mikkelsena. Miejsce 46 zajął Luke Becker z wynikiem 239 punktów. Senior Orła Łódź osiągnął wynik 1,5 punktu na bieg. Amerykanin zdobył 2 punkty bonusowe za bycie trzecim najlepszym zawodnikiem na dystansie na drugim szczeblu rozgrywkowym. Luke był najlepszym zawodnikiem na dystansie w meczach wyjazdowych w całej lidze. Wrócił do Orła po sezonie spędzonym w Falubazie Zielona Góra i był jednym z liderów, który pomógł osiągnąć play-off drużynie z Łodzi. Zdobył 3 punkty bonusowe za ligi zagraniczne, osiągnął lepsze średnie biegowe w Anglii w Leicester Lions, Szwecji w Västervik Speedway i Danii w Esbjerg Vikings. W 2025 roku przenosi się z Orła Łódź do Arged Malesy Ostrów Wielkopolski, by ponownie tworzyć duet z Oliverem Berntzonem, mający pomóc zespołowi z Ostrowa Wielkopolskiego walczyć o awans do PGE Ekstraligi. Miejsce 45 z wynikiem 239 punktów zajął Niels Christian Iversen. Senior u Wybrzeża Gdańsk osiągnął wynik 1,515. Duńczyk otrzymał 2 punkty bonusowe za bycie w top 5 zawodników na dystansie w drugiej Ekstralidze. GuruStats.pl podaje, że Iversen był skuteczny na wyjazdach, gdzie punktował w 32 z 33 biegów. Pierwsze 3 mecze u siebie to tylko 12 plus 1 w 11 biegach, potem udało mu się przełamać, notując nawet komplet punktów przeciwko rzeszowskiej Stali.
Dołożył 3 punkty bonusowe za bardzo dobre sezony w Anglii i w Szwecji, odpowiednio dla zespołów Kings Lynn Stars i Vargarna Norrköping. W sezonie 2025 doświadczony Duńczyk pozostał w składzie Wybrzeża Gdańsk, by pomóc tej drużynie wrócić na drugi szczebel rozgrywkowy w Polsce. Niels będzie jedną z największych gwiazd i według rankingu najlepszym zawodnikiem jeżdżącym w przyszłym sezonie w Krajowej Lidze Żużlowej. Miejsce 44 zajął Frederik Jakobsen z wynikiem 239 punktów. Senior Arged Malesy Ostrów Wielkopolski osiągnął wynik 1,614, który jest porównywalny do tego z 2022 roku, gdy jeździł w PGE Ekstralidze dla GKM Grudziądz. Otrzymał 2 punkty bonusowe za bycie czwartym startowcem drugiej ligi. Jeździł też w Szwecji i Danii, gdzie jego wyniki były minimalnie lepsze niż w Polsce, ale nie otrzymał punktu bonusowego za inne ligi. Startował w Grand Prix Challenge, jednak jego szanse na awans do cyklu zaprzepaścił kuriozalny upadek na starcie jednego z biegów. W 2025 roku Duńczyk pozostaje w Ostrowie Wielkopolskim, gdzie po odejściu Gleba Czugunowa i Chrisa Holdera ma być liderem i wraz z Luke'em Beckerem oraz Oliverem Berntzonem stanowić o sile zespołu. Miejsce 43 z wynikiem 241 punktów zajął Maksym Drabik. Senior Włókniarza Częstochowa osiągnął wynik 1,426, zdecydowanie najgorszy w ostatnich 4 latach. Pierwszy i ostatni mecz sezonu były jego najgorszymi. W kolejkach od 5 do 8 punktował w każdym biegu, dowożąc zawsze dwucyfrówkę. 3 z tych spotkań odbywały się w Częstochowie. Otrzymał dodatkowy punkt bonusowy za średnią osiągniętą w lidze szwedzkiej w zespole Smederna Eskilstuna. Gdy było wiadomo, że były dwukrotny indywidualny mistrz świata juniorów odejdzie z Włókniarza Częstochowa, niewiele zespołów było zainteresowanych zakontraktowaniem zawodnika. Mówiło się nawet o potrzebie zejścia klasy rozgrywkową niżej w celu odbudowania się. W końcu Maksym podpisał kontrakt z ROW Rybnik, beniaminkiem PGE Ekstraligi. Podobno dogaduje się dobrze z prezesem Krzysztofem Mrozkiem, co przy silnym charakterze obydwu panów stworzy wybuchowy duet w Rybniku. Kibice śląskiej drużyny mają nadzieję, że Drabik wróci do poziomu prezentowanego przed sezonem 2024 i będzie liderem zespołu, który utrzyma się w najwyższej klasie rozgrywkowej. Miejsce 42 zajął Dimitri Berger z wynikiem 241 punktów. Senior Wilków Krosno osiągnął wynik 1,622, zdecydowanie najlepszy podczas jego kariery w Polsce. Otrzymał punkt bonusowy do kategorii dystans za bycie zawodnikiem w top 10 w drugiej ekstralidze. Kontuzja, której nabawił się w trakcie sezonu, przerwała kapitalny czas Francuza, który do tego momentu osiągał średnią 2,32 punktu na bieg. Po powrocie nie schodził poniżej 8 punktów w meczu, ale wygrał też tylko 6 z 27 biegów. Kontuzja uniemożliwiła mu również walkę o lepsze miejsce w cyklu SEC, gdzie Francuz znalazł się w drugiej dziesiątce. W 2025 roku pozostał w zespole Wilków Krosno, gdzie liczą, że będzie najjaśniejszą postacią w drużynie i pokaże formę z początku 2024 roku.
Miejsce 41 z wynikiem 243 punktów zajął Jaimon Lidsey. Senior GKM Grudziądz osiągnął średnią 1,564. Australijczyk w pierwszym sezonie po przenosinach z Unii Leszno był bardzo nierówny. W 10 z 15 meczów notował zarówno zwycięstwo, jak i bieg bez punktu. Osiągnął minimalnie lepszą średnią na wyjazdach niż na domowym torze. Lidsey zdobył aż 3 punkty bonusowe za jazdę w innych ligach, gdzie osiągał bardzo dobre średnie dla mistrzów Anglii Belle Vue Aces i w Szwecji dla Lejonen Speedway. W niedawno zakończonych mistrzostwach Australii Jaimon zajął 9. miejsce, najniższe spośród zawodników występujących w Polsce, którzy wystartowali w trzech rundach mistrzostw. W 2025 roku Australijczyk pozostaje jako senior w GKM Grudziądz. Wiele mówiło się o znalezieniu mocniejszego zastępstwa, jednak działacze, którzy doceniają również postawę poza torem Jaimona, zdecydowali się dać mu jeszcze jedną szansę. Lidsey ma potwierdzić potencjał pokazywany przez niego podczas czasów juniorskich. To było ostatnie miejsce zaprezentowane dzisiaj. Tak wygląda cała lista od miejsca 75 do 41. Jeżeli macie jakiekolwiek spostrzeżenia na temat klasyfikacji bądź filmu, zapraszam do sekcji komentarzy, gdzie możecie podzielić się waszymi uwagami. Bardzo dziękuję za obejrzenie i proszę, jeżeli to wideo Wam się spodobało, żebyście udostępniali je innym osobom, które według Was mogłyby być zainteresowane tym tematem lub są zainteresowane tematyką żużlową. Jeszcze raz bardzo dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!